To jeden kierunek, z którego wędrowałam, to było z agresji do asertywności. Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska, jestem trenerką biznesu, mentorką menedżerów i coachem. W podcaście, do którego Cię serdecznie zapraszam, obalam mity dotyczące asertywności i dzielę się doświadczeniem, jak zachowania asertywne wspierają budowanie relacji i biznesu. Zapraszam do słuchania. Cześć! Dziś witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Asertywność przy kawie. I dziś odcinek z cyklu Alfabet Asertywności, literka D. No i o D znowu myślałam sporo i myślałam trochę o decyzjach, bo tutaj ta asertywne decyzje jest to też ważny temat. Myślałam o tym, w jaki sposób dojrzewamy do tego, żeby być asertywnym, żeby zachowywać się asertywnie. Myślałam o słowie dlaczego, jako takim ciekawym słowie, które niekoniecznie służy asertywności, ale o dlaczego stwierdziłam, że nagram osobny odcinek, bo właśnie słowo dlaczego jest specyficzne i bardzo, bardzo ciekawe. Teraz zdecydowałam się na słowo droga, czyli D jak droga. Myślę, że życie takie w zgodzie z filozofią asertywną to nieustanna droga, z której się czasami zbacza i na którą się wraca. To jest pewnego rodzaju cel sam w sobie, żeby tą drogą podążać. To jest pewien proces, czyli oczywiście asertywności można się uczyć i się nauczyć, ale żeby ją stosować w praktyce i żeby ona była naszą drugą skórą, żeby przychodziła ta postawa nam, no może nie tak mega łatwo, bo to zawsze będą różnego rodzaju decyzje i wahania, ale żeby jednak asertywność była pierwszym wyborem, to jest to zdecydowanie proces i proces, który trwa cały czas. I słowo droga ostatnio jest dla mnie słowem bardzo ważnym, podobnie jak słowo kompas, i używam dość często tych słów czy tych symboli. Symbol drogi jako właśnie takiego cały czas dążenia do celu i że te drogi mogą być różne i miejsca startu mogą być różne, ale też kompas, który ma nam pokazywać kierunek asertywności. No i też mój kurs online nazwałam właśnie jako kurs na asertywność i symbolem jest kompas, czyli taki kurs na, tak, gdzie pokazuje nam kompas asertywność, umownie tak jakby nam pokazywał północ, tak nam kompas pokazuje asertywność. No i słowo droga pojawia się w wielu moich wpisach, i dużo rozważam na temat drogi, ponieważ moja droga do asertywności, oprócz tego, że cały czas jest w budowie, tak jak droga do sukcesu jest cały czas w budowie, to droga do asertywności moim zdaniem jest cały czas w budowie, przynajmniej moja droga jest cały czas w budowie. I chcę się podzielić takimi kierunkami, z których ja szłam. Miałam takie dwa główne tematy, jeśli chodzi o asertywność. To jeden kierunek, z którego wędrowałam, to było z agresji do asertywności. I to było w relacjach, szczególnie rodzinnych, bardzo łatwo mi wpadało się w agresję. W ogóle mam dość mocny temperament i ta droga z agresji, czyli ja mówiłam, o, bo ja taka pewna siebie jestem, bo ja wiem, czego chcę, bo ja tu skontroluję, bo ja zrobię. I myliłam postawę takiej przemocy z pewnością siebie i działaniem w mocy. Czyli dużo forsowałam, dużo więcej forsowałam i że miało być po mojemu. Czyli ta droga do asertywności była z agresji i ona trwała bardzo długo. Jak zdałam sobie sprawę, że ta agresja jest moją słabością, że uciekam często w zachowania agresywne, ale one nie służą ani mi i mojemu zdrowiu, ani nie służą w relacjach, no to zaczęłam się zmieniać, zaczęłam pracować nad sobą i ta praca przynosi efekty. Nadal mam mocny temperament i szybko zapalam, natomiast dużo szybciej też się opanowuję i dużo szybciej wybieram zachowania asertywne. Czyli to był jeden kierunek. Drugi kierunek, co może być zaskakujące, nawet dla tych chyba, którzy mnie znają, drugi kierunek były relacje, w których wybierałam uległość. I z czasem zaczęłam bardzo żałować, że szybciej nie weszłam na drogę asertywności, bo w niektórych relacjach robiłam i w danej chwili wydawało mi się, że tak jest okej. Robiłam tak, jak bardziej ktoś wolał i mi to też w jakiś sposób w danej chwili pasowało, ale jak przestało pasować, to zdałam sobie sprawę, że to było takie pozorne pasowanie mi, bo nie realizowałam swoich wizji, tylko bardziej naciągałam swoje wizje, żeby pasowały do czyichś. Myślę, że jeżeli jesteś w takim punkcie właśnie, że trochę w uległości, że dla towarzystwa odpuszczałam, żeby mieć towarzystwo, żeby mieć akceptację, odpuszczałam, żeby moje marzenia się spełniały, odpuszczałam i płaciłam za to później dużą cenę takich relacji dość mocno toksycznych, które mi nie służyły. I ta droga do asertywności, jak już się zorientowałam, że chcę zmienić, no to ona niestety przeszła przez punkt też agresji. Czyli z uległości przesadziłam aż do takiej komunikacji przemocowej, żeby potem zawrócić i trafić w punkt komunikacji asertywnej. Obca mi jest droga z manipulacji. To nie jest tak, że nigdy w życiu nie obgadałam kogoś, nie skłamałam i też święta nie jestem. Natomiast generalnie rzecz biorąc wolę wprost albo odpuszczam. Ta droga manipulacji jest, czy biernej agresji, jakieś fochy, to w ogóle nie jest w moim stylu. Natomiast to jest jeszcze ten trzeci kierunek, z którego można wędrować w kierunku asertywności. I teraz może znajdujesz siebie w tych opowieściach, że któryś kierunek tak czujesz, że jest ci bliższy i oczywiście w różnych relacjach będzie różnie, bo to nie jest tak, że tylko na przykład z agresji w asertywność, że na różnych płaszczyznach życia może tak być, że na przykład w relacjach zawodowych jest bardziej z uległości, w relacjach domowych jest bardziej na przykład z manipulacji. Tak? Czyli to mogą być różne punkty, no ale meta jest jedna, a właściwie no może nie meta, bo ja nie sądzę, że droga do asertywności się kończy. Ona po prostu trwa i to jest cały czas ten proces. Po pierwsze, myślę, że już rozpoznajesz, w którym ty jesteś punkcie, jako punkcie startu do asertywności. A po drugie, przygotowałam e-booka, taką autodiagnozę, żebyś mogła, żebyś mógł się zorientować, z jakiego miejsca ruszasz. Bardzo krótka diagnoza, poglądowa, czyli to nie jest wielkie badanie i wielki test psychologiczny, tylko bardziej taka autodiagnoza, odpowiedz sobie szczerze na pytania, które są w e-booku i zobaczysz, jakie masz punkty wyjścia, który kierunek jest przeważający, ale może okazać się, że z kilku kierunków będziesz ruszać do asertywności i wtedy potrzebujesz sobie ułożyć priorytety. I teraz skąd wziąć tego e-booka? Po pierwsze, w opisie do odcinka będzie możliwość wejścia w linki pobrania e-booka. Po drugie, na mojej stronie www.annazdzieszynska.pl w różnych miejscach, ale i w stopce będzie link do tego e-booka, ale on w kilku miejscach ten e-book się będzie pojawiał. Ja w ogóle zapraszam Ciebie do korzystania z biblioteki darmowej wiedzy. Ja przygotowałam sporo różnych materiałów, które możesz mieć za darmo. I w ogóle mam 4 e-booki darmowe. Znajdziesz je właśnie też na mojej www w takiej zakładce właśnie biblioteka tej bezpłatnej, darmowej wiedzy.
I tam są 4 e-booki, gdzie możesz sobie różne rzeczy poćwiczyć, podiagnozować, podowiadywać się. Dwa z tych e-booków dotyczą asertywności. Czyli jeden właśnie ta autodiagnoza, w którą stronę ruszasz, a drugi dotyczy bardziej odmawiania i takiego wzmacniania się w odmawianiu. Dwa kolejne są bardziej biznesowe, dotyczą coachingu interwencyjnego, pracy menedżerskiej i kompetencji menedżerskich, ale też takiego zastanowienia się, jak jesteś w roli menedżera, kiedy jest moment na zwalnianie pracowników, a kiedy lekcje masz do odrobienia, zanim na przykład podejmiesz decyzję o rozstaniu z pracownikiem. Także te wszystkie bezpłatne materiały w zakładce na mojej www znajdziesz, ale póki co dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam do tego e-booka i tym samym do subskrypcji mojego newslettera. On z reguły co miesiąc wychodzi, chociaż bywa tak, że jest przerwa dwumiesięczna. Natomiast tam zawsze jest jakiś temat rozwojowy i też spis odcinków podcastów obu moich, czyli są takie podcastowe wiadomości. Plus jeśli gdzieś występuję jako gościni, jak jestem gdzieś zapraszana, czy jakieś wydarzenia są, to też tam ogłaszam, więc tam jest też trochę w tym newsletterze informacji marketingowych. Natomiast jest też zawsze jakiś merytoryczny temat, że można też skorzystać znowu z jakiejś dawki rozwoju. A także D jak droga w alfabecie asertywności, droga do asertywności, cały czas w budowie i do zastanowienia się, jaka droga przed tobą. Także zapraszam Cię, pobierz e-booka, dowiedz się, z którego miejsca startujesz, ale też przemyśl sobie temat właśnie, jak czasem można spocząć na laurach i myślę, no ja już jestem asertywna, jestem asertywny. No ja uważam, że dążę do asertywności i że chcę być asertywna i wybieram asertywność bardzo często i staję się codziennie bardziej asertywna. No jestem bardzo ciekawa, jak ty. Zapraszam też do subskrypcji, czy na YouTubie, czy na Spotify'u mojego kanału z podcastem. Będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie też lajkować, komentować. Także do tego też zachęcam, zapraszam. I dziękuję za dziś. Wszystkiego dobrego. Wakacje właśnie się kończą. Ostatni podcast wakacje. No nie studenckie, tylko te takie, <laughs> powiedzmy, szkolne wakacje. A we wrześniu już też spotkanie z gościem na początku września. I później różne ciekawe tematy, między innymi właśnie dlaczego będzie temat i coś o książkach, bo dawno nie polecałam żadnej książki, a fajne już przeczytałam, więc będzie i o książkach, i będą nowe tematy, i będzie dalszy ciąg alfabetu asertywności. Ściskam serdecznie, wszystkiego dobrego. Pa!